Bęc, ja teraz was troluję. Widzicie? Ja z was teraz bekę tego typu. Pytacie się, czy jest puchar. Tego typu jest. Widzicie? Ja was teraz was troluję ostro. Troluję was totalnie. Zobaczcie. Jest puchar. Jeszcze puknę. Może, żebyście nie gadali, że to jest z kartonu. Tego typu. Widzicie, jak was teraz was troluję ostro. Po całości, widzicie? Miło teraz wam jest tego typu, że was troluję. <laughs> Haha. Karma powróciła do was tego typu. Podwynosiło. Ja was troluję. <laughs> Haha. Widzicie? Nie sprzedałem do Lombardu tego typu. <laughs> Tego typu, widzicie? Teraz ja was troluję. Mam na was haczyk tego typu. <laughs> Haha. Lodówka śmiga tego typu. Nie słychać? Działa. Może ktoś chce tam wejść. Zamrozić się tego typu. Ale was troluję teraz. Ale was troluję. Tego typu, zobaczcie. Jest puchar. Jest wszystko. Tego typu. Widzicie? Ciężki ten puchar jest. I to nie jest z kartonu. Słychać. No i co? Ja was teraz troluję ostro. Po całości. Widzicie? Tego typu. Miło wam teraz. Karma powróciła do was tego typu. Teraz ja was troluję. <laughs> Haha, widzicie? W twarzy się wam śmieję. Tego typu. Widzicie? Są uchwyty. Wszystko jest. <laughs> A ja was troluję na stąd. Jak nie widzicie tego. Na co was troluję. Jeszcze pokażę wam całość, żeby nie było tak, że niby z kartonu. I gdzie jest z kartonu? Tego typu. No zobaczcie, ja was troluję. Niższe z każdej waszej stron. Miło was teraz jest, fajnie jest, jak ktoś nas trollował, teraz obróci się w drugą stronę. No i widzicie, to jest smak zemsty. Teraz się zrobiło. <laughs> Widzicie? Tego typu. Zaraz będziemy zobaczyć boiler. Czy na chodzie, czy nie jest na chodzie? Oto jest pytanie. Zaraz zobaczycie.
Ups, chyba się zepsuł kolega. Chyba się zepsuł. Zaraz zobaczymy. Czy się zepsuł, czy się nie zepsuł? Oto jest pytanie. O, jakoś nie chce załączyć się. Poczekamy. O, działa! Nie wiedziałem o tym, że działa. Myślałem, że się zepsuł. Ale was troluję, widzicie? Ale was troluję. Działa. <laughs> Widzicie? Miło wam teraz, jak was troluję. Jak nas trollowaliście. Teraz my was, tego typu. <laughs> Haha, widzicie? Ja mam bekę z was teraz, tego typu. <laughs> Haha. Teraz troluję was. Tego typu. Miło, teraz poczuć smak zemsty mi. Przyszło czas zemsty. <laughs> Haha, widzicie? Ja was troluję, a wy dajecie się podpuszczać innym ludziom. Haha, ale to jest mały pikuś tego typu. Haha, widzicie? I mówicie, że nie ma uchwytów, nie ma. To zaraz wam coś pokażę tego typu. Jedna śrubka, druga śrubka i uchwyt. Widzicie? Ale was troluję. Totalnie was troluję. A mam z was bekę, totalną beczkę. Śmiechu mam z tego. O, śmiga. Wszystko śmiga. Teraz ja mam beczkę z was. Beczka śmiechu to się nazywa. Haha, widzicie? Miło wam teraz? Tego typu. No ale trudno. Teraz poczujcie smak trollowania tego typu. Z każdej strony was troluję. Widzicie? Zazdrościcie tego. Widzicie? No co zrobić? Byście chcieli taki puchar, sobie kupcie albo wygrajcie. A nie, tu gadacie, że do Lombardu albo coś. <laughs> Ale was troluję. Uwierzcie to. To jest smak zemsty przyszła. Karma powróciła. Widzicie? Głupio wam teraz. Tego typu. Głupio. A i dobrze wam. Macie nauczkę. Tego typu.
No ale jak macie jakieś ale, to miejcie do siebie ale. Może wejdziemy tam do środka, może o, mięsko jest, niam, niam. Dzisiaj na obiad będzie schab tego typu. No. Dzisiaj będzie na obiad chyba schab tego typu. Miło wam jest, jak was teraz troluję? <laughs> Widzicie, taki Bonzo zawsze jest mądrzejszy od was. A wy głupki jedne dajecie się trollować. <laughs> Haha. Dzieciaki jedne, widzicie? No dobra, koniec pitolenia. I co, miło wam teraz jest, jak was troluję? Miło? Idźcie do koleżanek, kolegów, przyznajcie się, że jesteście trollowani. Teraz przeze mnie. A, widzicie. Miło wam teraz. Brawo. Brawo tego typu. Widzicie? Miło wam teraz jest. Jak was troluję z każdej strony teraz. Wy mnie trollowaliście, teraz zmianka się zrobiła w drugą stronę. Was troluję. Nauczyć się myślenia troszkę. Zobaczymy bolek jeszcze, czy na chodzie jest, czy nie. O, działa. Nagrzewa się, widzicie? I kto został tu trolem? <laughs> Wy zostaliście trollami. Nie ja. <laughs> Widzicie? Jak was można było tutaj zrobić, żeby was wytrollować? Strollowałem was. To jest proste jak drut, żeby was w trolla zrobić. I troluję was. Widzicie? Miło wam teraz jest. Fajne uczucie być trollem teraz wy. A, Karma powróciła z podwójną siłą. Haha. Taka jest prawda. No co? Teraz nie umiecie się przyznać do mądrości waszej takiej, że <laughs> gówno wiecie o nas. Widzicie? Miło wam teraz. Widzicie, jak fajnie uczucie to być trollowanym. Bardzo ładnie. Cieszę się z tego, że wam się dobrze czuje się być trollowanym, tak? To bądźcie dalej trollami tego typu. Ja was z każdej strony trolluję. Widzicie? Ale wy, dzieciaki, po prostu nie rozumiecie życia i dlatego was trolluję z każdej strony tego typu.
To jest smak zemsty. Przyszła kolej na was. Tego typu trollowaniu. Fajnie było mnie trollować. Teraz obróciliśmy w drugą stronę. Karma powróciła do was. Tego typu. No i co? Co dzieciaki powiecie? Ci co są trollowani przeze mnie? Co powiecie teraz? Nic, zatkało was kakao. <laughs> Haha. I dobrze wam. I będę was tak trollować dalej. Tego typu bęc.